Cześć wszystkim, ja jestem Ola i witam Was na kanale Uwaga Gotuję. W dzisiejszym odcinku będziemy przygotowywać domowej roboty chaczapuri na kefirze. Do przygotowania tego przepisu będziemy potrzebowali dwieście dwadzieścia pięć gramów mąki pszennej, sto pięćdziesiąt gramów kefiru, dwie łyżki oleju, sto pięćdziesiąt gramów twardego sera. Ja użyłam tutaj cheddara, dodatkowo szczypta soli i szczypta cukru, pięć gramów proszku do pieczenia i jedno jajko. To wszystko. Pracę rozpoczynamy do przelania kefiru do większej miski. Dodajemy również jedno jajko oraz szczyptę soli i szczyptę cukru. Trzepaczką wymieszajmy wszystkie trzy składniki ze sobą. Następnie dodajmy dwie łyżki oleju, ponownie wszystko wymieszajmy i pięć gramów proszku do pieczenia, również wszystko mieszamy ze sobą. Następnie w dwóch partiach będziemy dodawać mąkę pszenną. Pierwszą partię mieszamy razem z naszymi składnikami. Ja to robię za pomocą szpatułki, bo ciasto jest bardzo lepkie. Jak nie będzie już widocznej mąki, dodajemy drugą partię i ponownie mieszamy wszystko ze sobą, również szpatułką. Ciasto jest bardzo lepkie i w momencie, kiedy już będzie taką jednolitą kulką, całością, to znaczy, że możemy powoli kończyć wyrabianie i posypać nasze ciasto mąką. Teraz możemy je chwilę wyrabiać ręcznie, bo już się tak nie lepi. Ładną kulkę układamy w misce. Następnie przykrywamy ściereczką i odkładamy na dziesięć minut. W czasie oczekiwania na ciasto zetrzyjmy ser na tartce. Dodajmy do niego jedno jajko i wymieszajmy wszystko ze sobą.
Po dziesięciu minutach możemy wrócić do naszego ciasta. Na obsypany mąką blat kładziemy ciasto i chwilę jeszcze wyrabiamy w rękach. Teraz podzielmy nasze ciasto na cztery równe części, ponieważ ten przepis jest na cztery placki chaczapuri. Każdy placuszek kolejno będziemy wyrabiać, wałkować. Niewielki okrąg, e, należy z niego ułożyć. Ciasto nie powinno się przylepiać do blatu, można je swobodnie podnieść. Nasz starty ser razem z jajkiem również dzielimy na cztery równe części i każdą taką część umieszczamy na środku naszego placuszka. Teraz krawędzie naszego placka łączymy ze sobą, tak żeby nie było żadnej wolnej przestrzeni, żeby nasz ser nie mógł uciec. Uciskamy jeszcze to od góry, obsypujemy mąką i odwracamy na drugą stronę. Wszystko jeszcze raz wałkujemy, tak żeby ser miał szansę porządnie usadowić się w naszym placuszku. Na rozgrzaną patelnię na średnim ogniu umieszczamy nasz placek bez żadnego tłuszczu dodatkowego i przykrywamy przykrywką. Po kilku minutach przekładamy na drugą stronę i również odczekajmy kilka minut. Placek powinien nam napuchnąć powietrzem, to jest dobry znak. Gdy tak się wydarzy, odkładamy i z wierzchu posmarujmy masłem, wtedy będzie jeszcze pyszniejszy. Świeże placki z serem są przepyszne, można je doda- dodawać do różnych dań z sosami, e, albo jeść po prostu na sucho. Ja uwielbiam. Dziękuję za dzisiaj. Smacznego!